Otwieram czterdziestą ósmą sesję Rady Miejskiej w Ryglicach, zwołaną w trybie nadzwyczajnym z możliwością uczestnictwa w trybie hybrydowym, czyli zdalnie lub stacjonarnie. Witam wszystkich Państwa, witam Pana Burmistrza, witam Panią Skarbnik, witam Panią Elżbietę Witek, witam Pana Adama Szczęcha, witam wszystkich radnych biorących udział zdalnie, witam Państwa biorących udział w formie stacjonarnej.
Witam.
Szanowni Państwo, e, przeczytam uzasadnienie do zwołania sesji w trybie nadzwyczajnym zgodnie z paragrafem dwunastym ustęp pierwszy Statutu Gminy Ryglice. Gmina Ryglice posiada zabezpieczone w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego czwartego środki na budowę sieci wodociągowo-kanalizacyjnej na terenie gminy Ryglice w miejscowości Joniny, Przysiłek Liciąż oraz w miejscowości Ryglice na ulicy Tarnowskiej w stronę Zalasowej. Obecnie, aby móc uruchomić procedurę, zachodzi konieczność objęcia części udziałów w spółce komunalnej Dorzecza Białej na realizację tych dwóch zadań i zabezpieczenia środków w budżecie gminy Ryglice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zanim przystąpimy do obrad, zostanie ustalone kworum. Proszę o potwierdzenie kworum.
No kworum przecież. No, ale jest okej. Dobra, dobra. No, no widzę cię, jest okej. No.
Dziękuję. Skład Rady Miejskiej w Ryglicach liczy piętnastu radnych, ośmiu radnych uczestniczy stacjonarnie, sześciu radnych korzysta z formy zdalnej. Na podstawie listy obecności oraz potwierdzonego elektronicznie kworum stwierdzam, że w sesji nadzwyczajnej y, uczestniczy czternastu radnych, co stanowi wymagane kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady i umożliwia przeprowadzenia ważnych wyborów oraz podejmowania prawomocnych uchwał przez Radę. Przypominam, że zgodnie z przepisem artykułu dwudziestego ustęp pierwszy punkt jeden b ustawy o samorządzie gminnym sesje Rady Miejskiej są utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk oraz że nagrania te są udostępniane w internecie w czasie rzeczywistym. Przedstawienie porządku obrad. Planowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie czterdziestej ósmej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Ryglicach i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej nr trzydzieści dziewięć przez dwieście osiemdziesiąt pięć przez dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr trzydzieści dziewięć przez dwieście osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia jeden w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Ryglice na lata dwa tysiące dwudziestego drugi do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Punkt piąty. Zamknięcie czterdziestej ósmej nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Ryglicach. Czy ktoś z radnych ma jakieś propozycje lub uwagi do przedstawionego przeze mnie porządku obrad? Dziękuję. Jeżeli nie ma, to zanim przystąpimy do głosowania, proszę o potwierdzenie kworum.
A, okej. Nie ta sesja, ale ale porządek. To jest osiem. Jest.
Dziękuję. Kworum zostało potwierdzone. W sesji bierze udział czternastu radnych. Możemy przystąpić do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionego przeze mnie porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki oraz naciśnięcie przycisku.
Kto jest przeciw lub się wstrzymał? Analogicznie. Dziękuję. Dziękuję. Zakończyliśmy głosowanie. W głosowaniu wzięło udział czternastu radnych, za głosów czternaście, wobec czego planowany porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Kolejny punkt. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej nr trzydzieści dziewięć przez dwieście osiemdziesiąt pięć przez dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tutaj bardzo proszę Panią Skarbnik, Panią Agnieszkę Madusię o przeomówienie tego.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, w związku z koniecznością przeniesienia środków, które wcześniej zostały wprowadzone do wieloletniej prognozy finansowej na budowę kanalizacji w miejscowości Joniny, w miejscowości Ryglice. Była to kwota siedem milionów złotych zabezpieczona w W P F-ie w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego. W związku z tym, że jest konieczność podjęcia uchwały i objęcia udziałów, już części udziałów w tym roku, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim w wysokości trzech milionów złotych. W związku z tym przesuwamy te środki z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jeżeli chodzi o zapisy w uchwale budżetowej, w załączniku numer jeden dokonujemy zmian w planie wydatków. Tutaj właśnie konkretnie w planie wydatków majątkowych jest tylko i wyłącznie ta jedna zmiana. Zwiększenie o trzy miliony wydatków na objęcie udziałów w spółce komunalnej Dorzecze Białej z siedzibą w Tuchowie. W załączniku drugim mamy zmianę planu przychodów i rozchodów w związku z tym, że wprowadzamy te trzy miliony w tym roku jako wolne środki. Do tej pory te środki były zablokowane, one są w tym momencie umieszczone na lokatach. Więc nie były wprowadzone do budżetu, były tylko po prostu chwilowo zablokowane i uwzględnione w W P F-ie. W związku z tym, że są potrzebne, więc wprowadzamy te wolne środki, zwiększamy wolne środki o trzy miliony złotych. W związku z tym aktualizacja załącznika planu przychodów i rozchodów budżetu gminy Ryglice na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Oczywiście w związku z tymi zmianami zwiększa się nam deficyt budżetu o trzy miliony złotych i będzie on właśnie finansowany, to zwiększenie będzie finansowane wolnymi środkami finansowymi. Załącznik numer trzy to jest plan wydatków majątkowych, ze względu na to, że, że zmieniamy tam wydatki majątkowe, uwzględniamy też e, zmiany, które były wprowadzone między e, trzydziestym pierwszym sierpnia, nie, przepraszam, dwudziestym drugim września, <laughs> dwudziestym drugim września, kiedy była ostatnia sesja, do dnia dzisiejszego. E, I ten załącznik jest w tym momen-, w tym momencie aktualny na dzień e, dzisiejszy. Jeżeli chodzi o uchwałę budżetową, to tyle.
Dziękuję Pani Skarbnik. Czy jakieś pytania do projektu uchwały? Jeżeli nie ma pytań, przystępujemy do głosowania. Proszę o potwierdzenie kworum.
Dobrze, dziękuję. Kworum zostało potwierdzone. Skład Rady Miejskiej w Ryglicach liczy piętnastu radnych. Na sali obecnych jest czternastu, co stanowi wymagane kworum niezbędne do przeprowadzenia ważnego głosowania. Przystępujemy do głosowania. Czytam projekt uchwały. Uchwała numer czterdzieści osiem przez trzysta sześćdziesiąt osiem przez dwadzieścia dwa Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia czwartego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści dziewięć przez dwieście osiemdziesiąt pięć przez dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Ryglice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt cztery ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset pięćdziesiąt dziewięć, artykuł dwieście dwadzieścia jeden, artykuł dwieście dwanaście ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja szesnaście trzydzieści cztery oraz na podstawie artykułu sto jedenaście ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terenie tego państwa, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pozycja pięćset osiemdziesiąt trzy, Rada Miejska w Ryglicach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetu gminy Ryglice na dwa tysiące dwudziesty drugi rok zgodnie z załącznikiem numer jeden do uchwały. Paragraf drugi. Wskutek zmian w planie dochodów i wydatków zwiększa się deficyt budżetu gminy o kwotę trzy miliony z kwoty osiem milionów osiemset dwadzieścia osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy do kwoty jedenaście milionów osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy, który zostanie sfinansowany przychodami jednostek samorządu terytorialnego z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych uchwałach w kwocie dwa miliony trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć złotych trzydzieści sześć groszy.
osiemdziesiąt dwa.
Oraz y, przychodami jednostek samorządu terytorialnego z wynikających z rozliczenia środków określonych w artykule piątym ustęp pierwszy punkt drugi ustawy i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowanego z udziałem tych środków w kwocie osiemset dwadzieścia cztery tysiące pięćset trzydzieści złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy oraz wolnymi środkami finansowymi w kwocie siedem milionów osiemset sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Paragraf trzeci punkt pierwszy. Dokonuje się zwiększenia planu przychodów budżetowych o kwotę trzy miliony z kwoty osiem milionów sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy do kwoty jedenastu milionów sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy w związku ze zwiększeniem wolnych środków finansowych o kwotę trzy miliony. Punkt drugi. Zwiększa się wolne środki finansowe o kwotę trzy miliony z kwoty pięciu milionów czterystu pięćdziesięciu sześciu tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt cztery grosze do kwoty osiem milionów czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Punkt trzeci. Przychody stanowić będą. Podpunkt jeden. Przychody jednostek samorządu terytorialnego o niewykorzystanych środków, z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w kwocie dwa miliony trzysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć złotych trzydzieści sześć groszy. Podpunkt dwa. Przychody jednostek samorządu terytorialnego z wynikających z rozliczenia środków określonych w artykule piątym pierwszy punkt ustawy i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowanego z udziałem tych środków w kwocie osiemset dwadzieścia cztery tysiące pięćset trzydzieści złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Wolne środki finansowe w kwocie osiem milionów czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt cztery grosze zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Wydatki majątkowe budżetu obejmują zadania zgodnie z załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf piąty. Budżet po zmianach wynosi: dochody siedemdziesiąt dziewięć milionów sto trzydzieści siedem tysięcy dwieście czterdzieści siedem złotych siedem groszy. Przychody jedenaście milionów sześćset siedemdziesiąt siedem tysięcy osiemdziesiąt, osiemset siedemdziesiąt trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy. Yy, razem dziewięćdziesiąt milionów osiemset piętnaście tysięcy sto dwadzieścia złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Wydatki dziewięćdziesiąt milionów dwieście dwadzieścia tysięcy sto dwadzieścia złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Razem pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy Razem dziewięćdziesiąt milionów osiemset piętnaście tysięcy sto dwadzieścia złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Paragraf szósty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Ryglic. Paragraf siódmy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędu Województwa Małopolskiego. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionego przeze mnie projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki oraz naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw lub się wstrzymał? Analogicznie. Dziękuję. Za piętnastu radnych, za głosów czternaście, wobec czego uchwała została podjęta jednogłośnie. Kolejny punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr trzydzieści dziewięć przez dwieście osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia jeden w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Ryglice jak załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Ustalenia wykazu przedsięwzięć wieloletnich stanowią załącznik numer dwa do uchwały numer trzydzieści dziewięć przez dwieście osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie wieloletniej prognozy, prognozy finansowej gminy Ryglice na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące trzydziestego ósmego. Przyjmują brzmienie jak w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Do wieloletniej prognozy finansowej gminy Ryglice na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego ósmego dołącza się objaśnienia przyjętych wartości w wieloletniej prognozie finansowej gminy Ryglice na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego ósmego jako załącznik numer jeden A do uchwały numer trzydzieści dziewięć przez dwieście osiemdziesiąt sześć przez dwadzieścia jeden Rady Miejskiej w Ryglicach z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Ryglice na lata dwa tysiące dwudziesty ósmy do dwa tysiące trzydziestego ósmego jak załącznik numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Ryglic. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem przedstawionego przeze mnie projektu uchwały? Proszę o podniesienie ręki oraz naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw lub się wstrzymał? Analogicznie. Dziękuję. Zakończyliśmy głosowanie. W głosowaniu wzięło udział czternastu radnych, za głosów czternaście, wobec czego uchwała została podjęta jednogłośnie. E, tak. Dziękuję Państwu. E, Przechodzimy do punktu piątego. Wobec wyczerpania wszystkich punktów porządku obrad zamykam czterdziestą ósmą sesję Rady Miejskiej w Ryglicach, zwołaną w trybie nadzwyczajnym. Dziękuję.
Niech pan poczeka.